Dziś chcemy Wam opowiedzieć o historii rowerów, która jest w naszym mniemaniu naprawdę interesująca. Nie wierzycie? To co powiecie na to, że o rowerach zaczęto myśleć już około 10 lat po tym, jak Polacy wygrali bitwę pod Grunwaldem? Pierwszy rower, a właściwie nie do końca rower, tylko pojazd poruszany siłą ludzkich mięśni, wymyślił około 1420 roku Giovani Fontana. Był on z zawodu lekarzem, ale interesował się też wynalazkami i fizyką. Był tak dobry w swoim hobby, że określał się mianem maga. Pojazd, który zaproponował, miał nie dwa, a cztery koła. Siedziało się w nim jak w pojeździe Flintstonów, jednak nie poruszało się nogami, a czymś, co można nazwać pierwowzorem obecnego łańcucha. Ciągnęło się za liny, które poprzez różnej wielkości tryby kręciły kołami. Wynalazek Fontany jednak nie bardzo się przyjął. Współcześni mu ludzie nie byli nim zainteresowani, jak również innymi jego wynalazkami, jak rakietowymi mechanicznymi ptakami, żabami i królikiem, które też wymyślił i opisał w swojej księdze wynalazków. Dużym i chyba najważniejszym przełomem w historii roweru był projekt czegoś podobnego do obecnych zabawek dla dwu-trzylatków – chodzik na dwóch kółkach. Wynalazek nazywał się Celerifer i został wymyślony w 1790 roku przez Comte Mede de Sivraca. Ten wczesny rower składał się z dwóch kółek, kłody, na której się siedziało, i drążka kierowniczego. O dziwo, tym razem wynalazek się przyjął i nie tylko zaczęto na nim jeździć, ale i modernizować go o kolejne elementy. Kolejnym etapem w ewolucji rowerów było dodanie lepszej, ale wciąż prymitywnej kierownicy oraz wygodniejszego siedziska. Dokonał tego leśnik wynalazca Karl Drais w 1817 roku. Jego rower wydaje się nam prymitywny, jednak jak na owe czasy była to nowatorska i szybka maszyna. Drais udowodnił to w roku 1817, gdy pokonał 14-kilometrową trasę w niecałą godzinę. Jego wynalazek okazał się dwukrotnie szybszy niż posłaniec konnej poczty. Ciekawostką jest, że Drais wynalazł oprócz roweru biegowego także maszynkę do mielenia mięsa, pseudoperyskop i maszynę do pisania. Dużym krokiem w budowie rowerów okazały się pedały, które początkowo były przymocowane do osi koła. Nie jest jasne, kto tak naprawdę je wynalazł. Jest trzech kandydatów: ojciec lub syn Michu albo Pierre Lament. Ważne jednak, że nastąpiło to gdzieś około 1858 roku i od tego momentu rozwój roweru nabrał naprawdę dużego tempa. Najpierw w 1866 powstał bicykl, potem w 870 opatentowano gumowe koła, które wpłynęły na komfort jazdy, a następnie wynaleziono w 876 pierwszy hamulec. Od tego momentu rower miał już praktycznie to wszystko, co obecnie. Koła, kierownicę, ramę i hamulce. Brakowało tylko lepszego przełożenia napędu i łańcucha.
Został on wynaleziony w 1879 roku przez Henry'ego Johna Lawsona i tak jak obecnie napędzał tylne koło, a nie przednie jak w rowerach dla dzieci. Początkowo Lawson eksperymentował z przekazywaniem napędu za pomocą drążków metalowych, ale w końcu zastosował łańcuch. Na przestrzeni kolejnych lat rowery były unowocześniane. Powstał pierwszy tandem, pompowane opony, hamulce tarczowe i pierwszy składany rower. Wreszcie gdzieś w okolicach 1900 roku rowery przestały być pokraczne i zaczęły przypominać te współczesne konstrukcje. Ciekawostką jest to, że w tym okresie zaczęły powstawać rowery elektryczne. W opisie pod filmikiem podajemy Wam link do patentu z 1897 roku na rower z elektrycznym silnikiem. Niestety potem lobby związane z ropą naftową zaczęło lansować benzynę i ta gałąź rowerów została na długo zapomniana, a zastąpiły ją motorowery i motocykle. Wracając jednak do rowerów. Kolejnym dużym przełomem w ich konstrukcji było wynalezienie w 1979 roku roweru górskiego przez Joe Breeze'a. Od tego momentu rowery zyskały bardzo dużą popularność i okazały się intratnym produktem, który zaczął generować na tyle duże zyski, że zaczęto inwestować w jego kolejne ulepszenia. Powstały lepsze napędy, przerzutki, hamulce, amortyzatory oraz karbonowe ramy. Rowery stały się popularne, ale też bardzo zróżnicowane w zależności od zastosowania. Spowodowało to ich podział na rowery szosowe, górskie, zjazdowe, dualowe, miejskie, trekkingowe, turystyczne, składane, poziome czy wreszcie elektryczne. Te ostatnie przeżywają swój boom od 2000 roku, kiedy to po raz pierwszy zaczęto w nich stosować nowe baterie litowe umożliwiające większy zasięg. Obecnie rowery elektryczne są już na tyle popularne, że nie stanowią już ciekawostki dla bogatych, a mają swoją oddzielną kategorię w sklepach rowerowych i są dostępne dla każdego. I to już koniec. Zdajemy sobie sprawę, że nie poruszyliśmy wszystkich rowerowych tematów, jednak chcieliśmy Wam przedstawić najważniejsze według nas punkty zwrotne w historii tych pojazdów. Jeśli według Was jest coś ciekawego, o czym nie powiedzieliśmy, napiszcie to w komentarzach. Pozdrawiamy i zachęcamy do subskrypcji. Klikajcie, zmobilizuje nas to do tworzenia kolejnych ciekawych odcinków. Do zobaczenia!